Tutaj pamiętając, że będzie pierwiastek ze 144 na pierwiastek 225, to będzie pierwiastek ze 144 przez pierwiastek z 225, według tej definicji pierwiastek iloczynu. A pierwiastek ze 144 to 12, a pierwiastek ze 225 to 15. Czyli 12 piętnastych wyjdzie. Ćwiczenie 25. Ćwiczenie 25. Przykład A. Pierwiastek ze 144 plus pierwiastek z 36 plus minus, przepraszam, minus pierwiastek z 256. Jeżeli nie jesteście pewni, nie pamiętacie jeszcze pierwiastków, możecie skorzystać z kalkulatora. 144 pierwiastek to 12 plus pierwiastek z 36, no to pierwiastki do 10 powinniście znać na pamięć, to jest 6 i minus pierwiastek z 256 to 16. To się równa 12 plus 6 to 18 minus 16 to się równa 2. Podpunkt B. Pierwiastek 0,49 Plus pierwiastek z 1,21, 1,21 minus pierwiastek 6,25. To się równa. Pierwiastek 0,49 możemy obliczyć 0,49 pierwiastek to 70. 70 plus pierwiastek z 1,21 to 1,1 minus pierwiastek 6,25 to 2,5. To mamy 0,7 plus 1,1 to jest 1,8 minus 2,5. Odejmujemy większą od mniejszą, możemy wyciągnąć minus przed nawias i otrzymujemy wtedy 2,5 odjąć 1,8. O minusie trzeba pamiętać. Minus i to się równa minus 0,7. Resztę przykładów spróbujcie sobie sami zrobić. Ćwiczenie 26. Wyłącz czynnik przed pierwiastek. Żeby to zrobić, musimy rozbić iloczyn, musimy rozbić naszą liczbę na iloczyn dwóch liczb, z których jedna będzie kwadratem jakiejś liczby. Przykładowo, pierwiastek z 80 to pierwiastek 16 razy 5. I teraz pierwiastek 16 możemy obliczyć, to jest czwórka, a pierwiastek z 5 zostaje. Zostaje 4 pierwiastki z 5. Ćwiczenie 26 mamy to zobrazować. Ćwiczenie 26.
Podpunkt A. Pierwiastek z 12 to się równa pierwiastek z 4 razy 3 w nawiasie to się równa pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 3 to się równa 2 pierwiastki z 3. Tutaj możecie posługiwać się też kalkulatorem, żeby sprawdzić, tak jak w przykładzie E, pierwiastek ze 108, 1 plus 0 plus 8 to 9, więc dzieli się na 9, a dziewiątkę moglibyśmy wyciągnąć. Tylko musimy jeszcze obliczyć sobie, ile to będzie 108 przez 9. To jest 12. Pierwiastek 12, 9 razy 12. 9 razy 12. Ale dwunastkę jeszcze możemy rozłożyć na iloczyn 4 razy 3. 9 razy 4 razy 3. To się równa pierwiastek z 9 razy pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 3. Czyli 3 razy 2 razy pierwiastek z 3. Czyli 6 pierwiastków z 3.
Kolejne przykłady spróbujcie rozwiązać sobie sami. Przejdziemy do ćwiczenia 27 i zrobimy podpunkt B. B i C. Ćwiczenie 27, podpunkt B. Pierwiastek z 8 minus 2 pierwiastki z 2. Mamy doprowadzić do postaci A pierwiastków z 2. Pierwiastek z 8 to pierwiastek z 4 razy 2, w nawiasie oczywiście, minus 2 pierwiastki z 2. To się równa 2 pierwiastki z 2 minus 2 pierwiastki z 2. To się równa 0. Przykład C. Pierwiastek z 32 plus pierwiastek z 98. To się równa pierwiastek 16 razy 2 plus pierwiastek 49 razy 2. To się równa 4 pierwiastki z 2 dodać 7 pierwiastków z 2. Pierwiastek z 2 to jest jakaś określona liczba, także dodajemy tylko współczynniki przed tym pierwiastkiem z 2. To wychodzi 11 pierwiastków z 2. Kolejne przykłady spróbujcie sobie zrobić sami.
I ostatnie ćwiczenia już. Doprowadź do postaci A pierwiastków z B. To spróbujcie sobie sami zrobić. Tu macie pierwiastek z 5. Tutaj będzie 75 i 48, to musimy podzielić przez 3 75. 75 podzielić na 3. To wychodzi 25. A pierwiastek z 25 to 5. Pierwiastek z 25 to 5. Tutaj C, pierwiastek z 27 plus pierwiastek 75. No to też tu będzie razy 3. 25 razy 3 to tutaj musi być 3 razy 9. Resztę przykładów spróbujcie sami sobie zrobić. Usuń niewymierność z mianownika, rozszerzając ułamek jak w przykładzie. Zobaczcie, żeby usunąć niewymierność z mianownika, musimy pierwiastek z 5, 3 przez pierwiastek z 5 pomnożyć przez ułamek pierwiastek z 5 przez pierwiastek z 5. Bo pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 to będzie pierwiastek z 25, czyli 5. Czyli mianownik zostanie bez pierwiastka. To się nazywa usunięcie niewymierności z mianownika. I dla przykładu C. Pierwiastek z 3 przez pierwiastek 7 to musimy rozszerzyć przez pierwiastek 7 razy pierwiastek 7. W mianowniku zostanie pierwiastek z 49, czyli 7. A w liczniku pierwiastek z 3 razy pierwiastek 7, czyli pierwiastek z 21. No i ostatnie ćwiczenie 30. Korzystamy z tych pierwiastku iloczynu i pierwiastku ilorazu. Przez co otrzymujemy tutaj pierwiastek 3 razy pierwiastek z 12 to pierwiastek z 36, czyli 6. Przykłady reszty zróbcie sobie sami. Dziękuję, do widzenia.